Witam wszystkie panie i panów posłów i bardzo proszę o zajmowanie miejsc.
Dzień dobry. Na wiadomości zaprasza Iza Różewska. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami, a także do oceny nagrania i zostawienia komentarza dla lepszego pozycjonowania filmu. Jak informuje Centrum Informacji Rządowej, gabinet Mateusza Morawieckiego chce przekształcenia OFE tak, aby zostały jedynie pracownicze plany kapitałowe, indywidualne konta emerytalne i obowiązkowy ZUS. Wszystkie środki zostaną przeniesione na indywidualne konta i tak jak za poprzednich rządów Platformy i PSL-u zostanie odciągnięta opłata w wysokości 15%. Możliwa jest także opcja przeniesienia środków do ZUS-u bez pobrania opłaty, ale pieniądze nie będą prywatne i nie będą podlegać dziedziczeniu. Jak tłumaczy Centrum Informacji Rządowej w komunikacie, taki system stworzy podstawy do oszczędzania na późne lata życia, efektem będzie wzrost oszczędności długoterminowych, a także przyczyni się do budowania bezpiecznego oraz stabilnego systemu emerytalnego, a w konsekwencji do wzrostu świadczeń emerytalnych. Biorąc pod uwagę względy demograficzne, przyszła emerytura powinna pochodzić z różnych źródeł.